Siemano, moi drodzy widzowie, w kolejnym odcinku z C S A. Dzisiaj zagramy sobie skrzydła. Tylko jeszcze zmienię sobie celownik. Grubszy troszkę. Chcę takiego po prostu grubszego troszkę. O. Takiego o, widzicie? Czy nie o takiego o. Kurde, nie. Nie, no nie, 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 zresetuj, będę musiał dać od razu.
Let's roll.
Troszkę grubszego chcę po prostu. Okej. Albo nie. Nie, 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 nie. Dobra, nie będę zmieniał w ogóle. Tylko to oczywiście muszę najpierw teraz tylko celownik. Co tu mamy? Goście mnie nie umie zabić. Dobra.
Let's give it to them, boys.
Nie wiem, dobra, jeden mecz tako zagramy. Niech będzie o taki o celownik. Ja sobie go później zmienię, nie? Teraz tak to szybko robię, kurde, mówię.
Come on, come on, chop, chop.
Zapierniczam, zapierniczam, nie? Tak to szybko. Po prostu.
There you go.
<laughs> I co? Ja po turnieju. Znaczy zamykałem tabelę cały czas w turnieju, ale, ale to nie jest. Nie, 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 nie. To wam, to wam nie przeszkadza, nie? Nie. Czego ja na kosie mam ten inne?
Move it, son.
Tutaj mam inne, what the shit? Ej, mam git gościa nawet w teamie, powiem wam.
There's no stopping us.
Całkiem git grze. Całkiem git grze. Ja, dobra, daję mi. Ale gram na bardzo dziwnym celowniku. Dla nowszych graczy on jest bardzo dobry. Ale mi ścina.
Move. Throwing fire. Grenade. Good stuff.
Boję się, jak oni będą mieli A W P, nagle, kurde, zamienią się w, nie wiem, w jakiś modę. Sorry, że nie mówię w ogóle nic, nie? Ale oni się zamienią, kurde, w Monesik, jak będą mieli A W P normalnie, powiem wam. Monesik normalnie. Pewnie.
Let's go.
Pewnie. <laughs> Pewnie.
Stresuję się trochę. Chcę mieć jak najlepszy wynik, chcę być jak najlepszy. To on go zabił? Eee, dobrego ma!
Right on.
O gościu! Widzisz, widzisz, co on robi? Nice. Tak mu powiemy, nie? Powiemy sobie.
Right, lads. We're on. Throwing fire.
Dobrze, że cię tak robię, chamsko troszkę leci. Ale... Kurde no. Long. Widzicie, jaki on ma celownik? Podobny do mojego. Znaczy, on ma... Znaczy, bardzo niepodobny, nie? Ale... Jednak mam...
All right, all right.
A V P! A V P! Czego on A W P nie weźmie? No nie, no nienawidzę cię, gościu! Baranie.
Let's move out. Incendiary.
Nie dość, że nie weźmie A W P, to jeszcze nie kupi R W P. Poszli apsy. No kurde, no ale widzicie, jak mi ścina? To widzicie? Szybko zmienię sieć.
Oj. Oj. O shit, not good. O, dobra. Ty, patrzcie, gdzie doszedłem. No kurde, no patrzcie, jakie mam lagi! Ja pierdzielę. Jednak ten gościu nie jest dobry. Jednak nie, nie no. On jednak dobry nie jest. Czasami git zagrał, ale większość rund to raczej spierniczył.
Go, go, go. Easy peasy lemon squeezy.
Dobra. Uh! <laughs> Ale się stresuję, chcę być jak najlepszy, nie? Jestem. Ma siedem killi, on ma sześć, ale on mi laguje bardzo.
Together we can do this.
<laughs> Tutaj go oczywiście biorę.
Guys, I tell you, we kill them all.
A w sumie.
Grenade!
Gdzieś jak kurde zrobił tak y, y, nie? Tak jakby normalnie gdzieś kurde Katazowskiego kurde tańczył normalnie. Katazowski. Kalinkę. Hehe. Hehe. Widzicie jak, widzicie jak rozdaje? Ale to jest git. Spoko ziomek. Nie, jednak on umie grać, nie? Umie. Czasem gorzej zagra, ale to nie znaczy od razu, że nie umie grać. Nie? Jestem lepszy? Mam dziesięć kilów. Ej, dobra, i tak mnie nie wyprzedzi. Nawet jak Ace'a zrobi teraz. Tak mnie nie wyprzedzi. Ale, ale dobra gra.
Go, go, go!
Napiszę im jeszcze good game, nie? Żeby nie pomyśleli, że zaraz G G, nie? Dobra, ale śmiałem się, nie?
Ale ja heady rozdaję. Nie będę pisał G G, bo jeszcze pomyślę, że wyśmiewa się. Ja, ci, ja kiedyś myślałem, że G G to znaczy kurde wyśmiewanie się, nie? Hmm. Mamy, wygraliśmy. Jupi. Juhu. Wygraliśmy. Dobra. <laughs> W tym odcineczku to już by było na tyle. No, zagraliśmy sobie tak krótki odcineczek ze skrzydłowego z C S K. Więc widzimy się następnym razem. Yy, Postaram się przez ten namówić kolegę, żeby po prostu zagrał. Znaczy, zrobimy po prostu już teraz piękną akademię taktyczną. Czyli po prostu nauczymy was kolejnych granatów. Część dwa. Nie wiem, czy to będzie Miraż, czy cokolwiek, nie wiem. Ale będziecie musieli na pewno wbić. No, yo!